A więc pani ministra Nowacka się przejęzyczyła.
Na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy.
Zwracam uwagę, że za podobne przejęzyczenia wylatywaliście ze szkoły, albo z klasy, albo dostawaliście pałę. A później w domu. Ale z drugiej strony, czy to nie jest jedyne przejęzyczenie tego rządu? Może już nie róbmy scen. No bo tak, w 19 roku, kiedy miała przejść akcyza, no też się przejęzyczali w tych wszystkich artykułach. Nawet gorzej niż ja teraz. Albo jeszcze pół roku temu, kiedy wszystkie portale grzmiały, jakie to, wiecie co, jest straszne i w ogóle, i że trzeba chronić dzieci i takie tam inne. A że się przy okazji okazało, że koleżanki, koledzy i inne osoby ministerialne mają znajomych, którzy na przykład mają konflikt interesu, to też się pewnie przejęzyczyli. Albo w oświadczeniach majątkowych, albo w kwestii wykształcenia. W każdym razie ja bym pani minister Nowackiej tak ostro nie oceniał. Każdy może się pomylić, każdy może poprosić o ortalion artykułów szkalujących na przykład jakąś branżę, albo na przykład pomylić się historycznie, co pani ministra Nowacka zrobiła. Przecież to jest jedno i to samo. Albo pomylić się, że ma się takie czy inne wykształcenie. Zdarza się, tak? Może ktoś się akurat identyfikował jako magistra albo coś. Albo ktoś identyfikuje coś, co jest 95% razy mniej potencjalnie niebezpieczne, jako coś bardziej niebezpiecznego. Tylko pamiętajcie o jednej rzeczy. Oni rządzą nami, naszym portfelem, naszym zdrowiem. No, to co? Dobrego dnia. Rozchmurz się.